Krwawa rzeźnia, hańba, grzech i srom, zabójców nikczemne hordy, stryczki, topory, mordy. On sam, on rodzic ich mięso zjada, straszna, ohydna biesiada, jakiż to ona w tej chwili krwawy gotuje los. O biada, biada, ten potwór człeczy na zbrodnie nowe się sili. Krwawa rzeźnia, hańba, grzech, zabójców nikczemne stryczki, topory, mordy.
Krwawa rzeźnia, hańba, zabójców nikczemne
On sam, on rodzic, ich mięso straszna, ohydna biesiada.
ich mięso zjada,
Jakiż to ona w tej chwili krwawy gotuje los. O biada, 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 ten potwór człeczy na zbrodnie nowe się sili. Krwawa rzeźnia, hańba, grzech i srom.
Krwawa rzeźnia, hańba,
Krwawa rzeźnia, hańba, grzech, zabójców nikczemne stryczki, topory, mordy.
Krwawa rzeźnia, hańba, zabójców nikczemne
On sam, on rodzic, ich mięso straszna, ohydna biesiada.
ich mięso zjada,
Jakiż to ona w tej chwili krwawy gotuje los. O biada, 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 ten potwór człeczy na zbrodnie nowe się sili.
Krwawa rzeźnia, hańba,
Krwawa rzeźnia, hańba, grzech i srom.
Krwawa rzeźnia, hańba, zabójców nikczemne
zabójców nikczemne stryczki, topory, mordy. On sam, on rodzic, ich mięso straszna, ohydna biesiada.
ich mięso zjada,
Jakiż to ona w tej chwili krwawy gotuje los. O biada, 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 ten potwór człeczy na zbrodnie nowe się sili.
Grzech i srom.
Krwawa rzeźnia, nikczemne hordy.
Zabójców Krwawa rzeźnia, hańba,
grzech i srom. Zabójców nikczemne.